Dziś opowiem Wam o oleju kokosowym, o jego właściwościach i zastosowaniu. Cześć, nazywam się Karolina Gawrońska i jestem dietetyczką. Dzisiejszy odcinek, jak widzicie po tytule tego filmu, będzie poświęcony olejowi kokosowemu. Olej kokosowy to bardzo ciekawy produkt, który na przestrzeni ostatnich lat zyskał ogromną popularność. Ale czy wiecie, co tak na dobrą sprawę ma nam do zaoferowania olej kokosowy? Właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Zacznijmy od tego, że olej kokosowy olejowi kokosowemu nierówny i są dwa typy oleju kokosowego, które należy rozróżnić. Mamy olej rafinowany i olej nierafinowany, czyli tak zwany tłoczony na zimno extra virgin. Olej rafinowany jest to olej wysoko przetworzony, podgrzewany do wysokich temperatur, oczyszczony i taki olej jest praktycznie kompletnie pozbawiony jakichkolwiek walorów zdrowotnych, ale również nie posiada żadnego zapachu. Olej rafinowany zatem jest po prostu kompletnie jałowym olejem, który nie dość, że nie posiada smaku i zapachu, to jeszcze nie niesie żadnej wartości. Przeciwieństwem takiego oczyszczonego i rafinowanego oleju kokosowego jest ten nierafinowany extra virgin tłoczony na zimno. I ten olej nie tylko różni się ciekawszymi i bardziej pozytywnymi właściwościami, ale również smakiem i zapachem, ponieważ ten przepięknie pachnie kokosem. Zatem olej kokosowy świeżo tłoczony extra virgin jest to taka esencja z kokosa i praktycznie wszystko to, co najlepsze. U mnie w mojej kuchni praktycznie nie znajdziecie oleju rafinowanego i ja korzystam tylko i wyłącznie z produktów nierafinowanych, które zawierają najwięcej właściwości i są po prostu pod względem zdrowotnym najbardziej dla nas korzystne. I taki właśnie również jest olej kokosowy Olini. Nierafinowany, niefiltrowany, nie poddawany wysokim temperaturom, który jest w stanie zachować wszystko to, co najlepsze. Olej kokosowy tłoczony na zimno w dziewięćdziesięciu czterech procentach składa się z nasyconych kwasów tłuszczowych, w tym sześćdziesiąt dwa procent to kwasy tłuszczowe średniołańcuchowe M C T, a reszta to wyższe kwasy tłuszczowe, na przykład kwas palmitynowy i stearynowy. Znajdują się tam również nienasycone kwasy tłuszczowe, w tym oleinowy, linolowy i linolenowy. Nie zapominajmy również o tym, że w tym oleju znajdują się witaminy z grupy B, witamina C oraz tak zwana witamina młodości, czyli witamina E. Ale żeby tego było mało, znajdziemy tutaj również przeróżne minerały. Połowa zawartości tego oleju kokosowego to kwas laurynowy, który charakteryzuje się bardzo silnymi właściwościami bakteriobójczymi i wirusobójczymi. Dzięki temu olej kokosowy może pozytywnie wpływać na naszą odporność. Poza kwasem laurynowym znajduje się tutaj również kwas kaprylowy. Ten kwas kaprylowy ma natomiast bardzo silne właściwości przeciwgrzybiczne. Dzięki temu olej kokosowy Jest swego rodzaju naturalnym probiotykiem, który jest w stanie wspierać naszą florę jelitową. Ponieważ olej kokosowy jest to źródło tłuszczu, dzięki temu jest bardzo, bardzo sycący, dzięki temu hamuje głód na bardzo długo. Jeszcze jedna taka ciekawostka. Olej kokosowy, ponieważ działa bakteriobójczo, jest w stanie dbać o higienę naszej jamy ustnej. Ten olej jest w stanie zapobiec odkładaniu się kamienia na zębach oraz delikatnie je wybielać. Możliwe, że jesteście zaznajomieni z terminem oil pulling. Oil pulling jest to tak zwane płukanie jamy ustnej przy pomocy oleju. Osoby, które bardzo często stosują tę technikę oil pulling, polecają właśnie olej kokosowy, dzięki temu, że nie dość, że działa bakteriobójczo, to jeszcze faktycznie może troszeczkę wybielić zęby. Jeśli chcecie dowiedzieć się troszeczkę więcej o oil pullingu, jak to zrobić, jak długo i tak dalej, to zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, że chcecie dowiedzieć się o tym troszeczkę więcej, to z pewnością nagramy o tym kolejny odcinek. Jeśli chodzi o zastosowanie oleju kokosowego, to jestem przekonana, że doskonale wiecie, jak wykorzystać go w swojej kuchni. Można praktycznie dodać go wszędzie tam, gdzie normalnie dodalibyśmy normalny olej, ale również jest to świetny produkt, żeby na nim smażyć. Olej kokosowy nie tylko nadaje się do przygotowywania dań wytrawnych, ale również do wykonywania domowych słodyczy. Jeśli kiedyś byliście na moim kanale, to pewnie doskonale wiecie, że praktycznie cały czas wykorzystuję olej kokosowy do przygotowywania różnych domowych łakoci. Oliwa jest równie świetnym olejem do smażenia, ale nie da się ukryć, że czasem smak oliwy jest w stanie lekko zaburzyć smak naszych potraw, a w szczególności smak słodyczy i ciast. Dlatego sięgajmy po olej kokosowy wtedy, kiedy jego smak w daniu nam odpowiada. Dzięki temu jesteśmy w stanie świetnie urozmaicić naszą dietę i po prostu włączyć do naszego jadłospisu kolejny ciekawy produkt jako źródło tłuszczu. Możemy go znaleźć praktycznie na półce każdego marketu. Zatem czym się wyróżnia olej kokosowy Olini od zwykłego oleju kokosowego, który możecie znaleźć wszędzie na półkach sklepowych? A dokładnie tym, że ten olej kokosowy jest tłoczony tutaj u nas w Polsce. Nie jest to olej kokosowy sprowadzany z daleka, gdzieś z Azji, po prostu jest to produkcja polska. Jeśli chodzi o konsystencję oleju kokosowego, to do temperatury dwudziestu pięciu stopni Celsjusza ma on postać stałą. Przechowywany w lodówce jest on naprawdę twardy jak kamień, natomiast po podgrzaniu zamienia się w po prostu bardzo płynny olej. Gdy jest on chłodny i twardy, jest kompletnie biały jak śnieg. I właśnie dlatego, że olej kokosowy zachowuje w lodówce tą bardzo twardą konsystencję, Jest tak świetny do różnych ciast i po prostu słodyczy, ponieważ wtedy ten tłuszcz jest równocześnie zagęstnikiem. Mam tu jeszcze mniejszy słoiczek oleju kokosowego i pokażę Wam, jak on wygląda, gdy jest stopiony. Włożyłam ten olej kokosowy do miseczki z ciepłą wodą i po piętnastu minutach już był kompletnie płynny. Od razu, gdy otworzę ten słoiczek, wydobywa się piękny kokosowy aromat. Jak widzicie, olej kokosowy jest kompletnie płynny, rzadki i naprawdę jest on tak rzadki jak woda. Natomiast tak jak wspomniałam, po konfrontacji z lodówką i zimną temperaturą zaczyna on być twardy jak kamień. Zatem jeśli jeszcze nie mieliście przyjemności przetestowania oleju kokosowego, to serdecznie zapraszamy Was do spróbowania tego. Jeszcze jedna rzecz. Olej kokosowy to nie tylko zastosowanie w kuchni i po prostu jedzenie tego oleju kokosowego, ale również szereg zastosowań kosmetycznych. Jeśli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób olej kokosowy może pielęgnować naszą skórę i włosy, to zerknijcie na wcześniejszy film o oleju kokosowym. Tam Natalia opowiedziała o pielęgnacji olejem kokosowym. Zatem jeśli interesuje Was naturalna pielęgnacja, to z pewnością nadróbcie zaległości i zobaczcie tamten film. Prawda jest taka, że o oleju kokosowym mogłabym mówić bardzo, bardzo wiele, ponieważ olej kokosowy na przestrzeni ostatnich lat zyskał bardzo dużą popularność, ale również z czasem ta popularność minęła i przerodziła się nieco w hejt. Z olejem kokosowym wiąże się wiele różnych hipotez i mitów, które należałoby rozwiać. Dlatego w najbliższej przyszłości oczekujcie kolejnego materiału o oleju kokosowym. Ten film z pewnością nazywać się będzie Cała prawda o oleju kokosowym. Zatem jeśli chcecie dowiedzieć się całej prawdy o oleju kokosowym, to będzie ten film już niebawem na naszym kanale. Na sam koniec chciałabym Was zaprosić również na nasze media społecznościowe, gdzie jesteśmy bardzo aktywni. Zajrzyjcie również na naszego bloga w w w kropka oleje na zdrowie kropka p l, by dowiedzieć się troszeczkę więcej o zimno tłoczonych olejach i nie tylko. I widzimy się tak jak zwykle następnym razem. Do zobaczenia, cześć!